Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W modelu Alfa Romeo Brera z lat 2005 do 2009 układ chłodzenia powietrza może ulec awarii, najczęściej przez zanieczyszczenie lub uszkodzenie skraplacza klimatyzacji. Gdy zaczyna pojawiać się słaby podmuch, nieprzyjemny zapach wilgoci lub wilgotne szyby, to znak, że element wymaga wymiany. Najpierw odłącz akumulator, aby uniknąć przypadkowego uruchomienia systemu. Następnie zdejmij dolny panel ochronny pod maską, aby uzyskać dostęp do przewodów klimatyzacji. Odkręć kilka śrub mocujących skraplacz do podnośnika parownika i delikatnie odłącz węże wysokiego i niskiego ciśnienia, pamiętając o oznaczeniu ich położenia, co ułatwi późniejsze podłączenie. Warto zabezpieczyć węże gumowymi klamrami, aby nie odpadły podczas demontażu. Po odkręceniu mocowania wyjmij starą jednostkę, sprawdzając, czy nie ma pęknięć w obudowie ani korozji na złączach. Nowy skraplacz powinien mieć identyczne wymiary i typ złączy. Przed montażem porównaj go z oryginałem. Na nowy element nałóż niewielką ilość płynu antykorozyjnego na uszczelki, aby zapewnić szczelność. Następnie przykręć go w miejsce starego, przywróć węże do pierwotnego położenia i dokręć je odpowiednimi nakrętkami. Upewnij się, że wszystkie połączenia są mocne, a przewody nie są skręcone. Po zamontowaniu zamknij panel pod maską i podłącz akumulator. Uruchom silnik i włącz klimatyzację, sprawdzając, czy podmuch jest równomierny i nie ma wycieków czynnika. Jeśli wszystko działa prawidłowo, zamknij drzwi i zakończ pracę. Warto zwrócić uwagę na numer części, aby mieć pewność, że komponent jest dedykowany do rocznika i wersji silnika Twojej Brery. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.